To, co działało doskonale w Rumunii, przy naprawdę obrotach rzędu 2 miliardy średnio złotówek, okazało się, że nie do końca ma rację bytu w polskich realiach.
Chcemy sprzedawać do większego rynku zbytu, bo Polska już się kurczy, no i chcemy sprzedawać drożej. No problem jest z tym drożej jest tak, że może się okazać, tak jak ty powiedziałaś, że to wcale nie będzie drożej, nie? Co gorsze, okazuje się, że rynek docelowy chce kupić taniej.
Słyszałam, że firma chciała się skalować na Bułgarię, ale zapomniała, że tam się pisze cyrylicą.
A drobny szczegół tam taki, nie?
Prawda? <laughs>
Wszystko jedno, no, najlepiej sprzedawajmy po angielsku tam, nie? Cześć! W tej serii odcinków postaramy się wyciągnąć z szafy różne, ciekawe, fajne i niefajne, zabawne, czasami smutne i raczej negatywne historie sprzedażowe. Przede wszystkim rozmawiamy o tym, jak nie powinno się sprzedawać, jak nie powinno się zarządzać sprzedażą, jak nie powinno się wychodzić na zagranicę lub rozwijać zespołów. Po to, abyście mogli wyciągnąć z tego wnioski, abyście nie popełniali tych błędów u siebie. Czy to jako właściciele, menedżerowie, czy jako handlowcy w swoim daily. A jako że ja również mam doświadczenie sprzedażowe od strony zarządczej, menedżerskiej i operacyjnej, to postaram się opowiedzieć coś od siebie. No to zaczynajmy. Dziś będę rozmawiał z Magdą Grzegorzewską, która współpracuje z nami jako konsultantka SalesBuddy, ale oprócz tego jest szefową sprzedaży. W firmach specjalizuje się w pracy z przedsiębiorstwami, które sprzedają do enterprise'ów. Magda ma bardzo mocny background zarządczy i menedżerski z organizacjami sprzedającymi w B2B w Polsce, ale też za granicą. Nie bez powodu o tym wspominam, bo dzisiaj będziemy rozmawiać o różnych sytuacjach z życia wziętych. Cześć Magda, miło mi Cię u nas gościć.
Cześć, dzięki za zaproszenie.
Jeżeli podoba Ci się to, w jaki sposób rozmawiamy o sprzedaży i interesuje Cię ten temat, to zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału. Bądź na bieżąco z nowymi odcinkami. Magda, najważniejsza kwestia na początek. Jakbyś mogła podać takie najważniejsze powody, dla których firmy w ogóle decydują się wychodzić za granicę?
Najważniejsze powody? Przede wszystkim jeden, pieniądze. Czyli nowy rynek zbytu to więcej konsumentów, rynek zbytu na twoje produkty, no i przede wszystkim silniejsza waluta, czyli wiele organizacji i prezesów żyje w takim przeświadczeniu, że na zachodzie jesteśmy w stanie przy dużo wyższej marży sprzedać te same produkty, uzyskając płatność w euro albo w funtach.
Czyli w skrócie, przedsiębiorcy mają takie przeświadczenie, że jak w Polsce sprzedajemy za złotówkę, jak będziemy sprzedawać za granicą w euro albo za funta, za to robiłem to, że to, co sprzedajemy, to jest razy 5 cena i 5 razy więcej zarobię.
Za funta. Albo za 5. Tak.
Ciekawe, ogólnie bardzo ciekawe doświadczenie. Myślę, że tak może się to udać i ma generalnie to sens. Jeden i drugi powód jest sensowny. Magda, jakbyś mogła opowiedzieć o jakiejś fuck-upowej historii związanej z wychodzeniem za granicę albo jak tego nie robić, z niewychodzeniem za granicę.
Dobra, to pewnie w tym momencie wszyscy by się spodziewali, że będę mówiła o story skalowanie polskiego biznesu za granicę, a ja bym chciała powiedzieć trochę o case'ie odwrotnym.
Miałam przyjemność pracować, zresztą bardzo lubiłam tam pracować, w dużej organizacji, branża e-commerce, marketplace. Biznes fantastycznie sobie radził na kilku rynkach, Rumunia, Bułgaria, Węgry. I po jakimś czasie przez akwizycję zdążyli się zaznaczyć swoją obecność również w Polsce. Tylko przy całym swoim gigantycznym budżecie, jakim spółka dysponowała, nie wzięła pod uwagę takiej kluczowej kwestii jak różnice kulturowe i to, co działało doskonale w Rumunii, przy naprawdę obrotach rzędu 2 miliardy średnio złotówek, okazało się, że nie do końca ma rację bytu w polskich realiach. To, czego nie wzięła pod uwagę, to, że polski rynek ma zupełnie inne nasycenie, że mamy silną konkurencję przede wszystkim w postaci Allegro, Morele.net i że nawet sposób zarządzania i ludzie, którzy tutaj pracują, nie są przyzwyczajeni do tych samych metod, które działały do końca w Rumunii, plus sam, że tak powiem, na tamtym rodzimym rynku praca dla tamtej firmy to był prestiż, więc dla organizacji, nawet w rekrutacji mieliśmy problem ściągnąć ludzi za te same pensje, bo to też był kolejny w ogóle fuck up, tak myślę. Próbowano ściągnąć pracowników za tą samą pensję, równowartość płaconą w innym kraju, co w Polsce i nie rozumiano, dlaczego nie chcą tu pracować, przecież to taki prestiż. Tylko tutaj brand awareness był znikomy tak naprawdę. Czy to fuck up case? No poniekąd, bo dzielnie próbowali ten sposób działania przewalczyć przez jakiś czas. Przez rok, tak myślę, mieliśmy cały w ogóle zespół zarządzający, kierujący poszczególnymi jednostkami bezpośrednio z Rumunii, z headquarters ściągnięty. Kiedy ja dołączyłam do zespołu, wszyscy headzi już jednak byli z Polski po transformacji i zaczęło to działać zdecydowanie lepiej. Tak myślę, że w momencie, kiedy ja odchodziłam, to były obroty rzędu 120 milionów. I wydajność operacyjna, efektywność i satysfakcja pracowników w ogóle w ramach pracy w tym miejscu zdecydowanie wzrosła.
No dobra, to wniosek dla przedsiębiorców jest taki, od czego nie zrobić, albo co zrobić inaczej.
Czego nie zrobić albo czego nie robić inaczej? Nie przyjmować, że coś, co działa na tym rynku danym i się sprawdza, będzie działało dokładnie tak samo gdzie indziej.
Mhm.
I jest dużo takich rzeczy niepisanych poza, tak jak mówię, nasycenie konkurencją, cenność, czynniki kulturowe jakieś, sytuacja gospodarcza, ekonomiczna, takie rzeczy nawet jak, to też kolejny fuck up case, słyszałam, że firma chciała się skalować na Bułgarię, ale zapomniała, że tam się pisze cyrylicą.
A drobny szczegół tam taki, nie?
Prawda? <laughs> Kto by...
Wszystko jedno, no, najlepiej sprzedawajmy po angielsku tam, nie?
Dokładnie. Także nie należy oczekiwać, że coś, co jest konkurencyjne, to też jest później takie kwestie jak zaawansowanie technologiczne później.
Mhm. Czy to oznacza, że ta firma nie sprawdziła rynku?
Myślę, że nie. Myślę, że była przyzwyczajona do tak silnej pozycji na swoim rodzinnym rynku.
Mhm.
Wokół siebie budowało dużo takich wysp w ogóle, bo tam powstały i odpowiedniki takie paczkomatów, i firma kurierska i była tak wysoce rentowna. Tam mieli swoje showroomy w ogóle wokół tego e-commerce'u i to tak fantastycznie działało, Że i podziałało też, przyznam jeszcze, w kolejnych dwóch krajach, bo zadziałało najpierw w Rumunii, potem na Węgrzech i w Bułgarii też.
Mhm.
Polska była jedynym krajem z tej czwórki, gdzie to nie zadziałało, więc oni w sumie nie mieli powodu może wcześniej, dlatego czuli się tak pewnie, żeby myśleć, że będzie inaczej.
To bardzo dziękuję za to. Czyli podsumowując, wniosek dla przedsiębiorców jest taki, że raczej nie zakładajcie, że jeżeli sprzedajemy to w kraju A, to się uda sprzedać w kraju B tak, dokładnie tak samo. To ja teraz opowiem o bardziej standardowym case'ie z własnego doświadczenia, niestety, a może stety. Może bardziej przyziemna branża. O co chodzi? Chodzi o to, że opowiem o branży TSL i o takim założeniu, że jak sprzedaję, to trochę o tym case'ie, co ty powiedziałeś, że założenie sprzedaję w Polsce i dokładnie będę robił dokładnie tak samo jak w Polsce, tylko za granicą, no, ale opowiem. Ogólnie, żeby dla słuchaczy i oglądających był taki background, bo nie każdy może znać branżę TSL. Branża TSL, transport, spedycja, logistyka, generalnie w większości przypadków wywodzi się z tego, że kupujemy, sprzedajemy ładunki. Ja wiem, że to brzmi trochę prosto, ale chodzi o to, że w każdym kraju jest potrzebny transport, prawda? Czyli coś produkuję, coś sprzedaję, muszę przewieźć to z punktu A do punktu B różnymi środkami transportu, lokomocji, statkami, ciężarówkami, samolotami, różnie, w kontenerach i luzem. Więc jak firma jakaś coś produkuje, to musi ją przewieźć, prawda? No, problem jest taki, że troszkę jest patologia tego rynku taka, że stwierdzam, to jak ja bym dzisiaj stwierdził z tobą, że zakładamy spedycję czy tam transport i no dobra, to robimy coś, no to co robimy? No kupujemy i sprzedajemy ładunki. Super, świetny pomysł, nie? Generalnie bajka. No i brzmi logicznie, no to teraz skąd wziąć ładunki, które będziemy sprzedawać?
Brzmi logicznie.
No i większość spedycji niestety w Polsce, ale za granicą też, opiera się swój główny core biznesowy o to, że te ładunki bierze z giełdy transportowej. Jest coś takiego, nie?
Tak też bym pomyślała, bo słyszałam o tym.
Giełda transportowa ma sens, nie?
Mhm.
Czyli na giełdzie transportowej znajdują się ładunki i ja biorę ten ładunek, ładuję do siebie na ciężarówkę i wiozę do punktu tam B i wtedy dostaję kasę za przewóz tego ładunku. Problem jest taki, że w większości firm spedycyjnych w Polsce niestety wygląda to tak i może to jest patologia rynku albo nie, że są jeszcze pośrednicy pośrodku. Czyli jest ten ładunek A, jest sobie pośrednik B, sprzedaje do pośrednika C, a ten pośrednik C dopiero do tego przewoźnika D.
Mhm. I wszyscy muszą zarobić.
I wszyscy pracują na tej giełdzie transportowej.
Mhm.
Więc genialny pomysł jest taki, że jak działa mi to na rynku polskim i kupuję od A, sprzedaję do B, sprzedaję do C i sprzedaję do D do przewoźnika, no to jak robię to w Polsce w ten sposób, no to to działa wszędzie, nie? To ma to sens. Ale jest jeszcze jeden. Bardzo mądre, co przedsiębiorcy robią, czyli stwierdzają, że ja nie chcę być pośrednikiem C, tylko będę pośrednikiem B albo najlepiej A.
Mhm.
Więc po prostu co robię? Zatrudniam handlowca, żeby dotrzeć do tego właściciela tego ładunku i go pozyskuję, prawda?
Mhm.
No i jak w Polsce jest to dosyć logiczne, czyli mówimy w języku polskim, tak? Potrafię to zrobić, po prostu wydzwonię tego klienta i zaproponuję trochę stawkę niższą, no to z nim pojadę.
Mhm.
Przekonam go. Już abstrahuję od tego, że jest inne proofy, czyli zaufanie, muszę zbudować markę, tak. Wywalamy, tego nie ma, jest tylko cena, tak?
Mhm.
No i najlepszym pomysłem, żeby wyjść za granicę, jest co? Po prostu stwierdzam, że ten handlowiec, który dotychczas sprzedawał na rynku polskim, w polskiej kulturze, w języku polskim, będzie teraz poszukiwał klientów gdzie? No za granicą, nie? No bo za granicą są ci sami klienci, w ten sam sposób kupują i sprzedają, czyli mamy też tą giełdę transportową, ale w ogóle to jest nieistotne, że mamy tą giełdę transportową, więc stwierdzam, że teraz będę miał handlowca, który będzie dzwonił bezpośrednio do producentów, nie wiem, na przykład jedzenia albo stali, czegoś, no nie wiem, mebli i on po prostu tam zadzwoni, ten klient stwierdzi: halo, dzień dobry, super, że dzwonisz, czekałem na to, że do mnie zadzwonisz, dzięki temu teraz ja będę woził to taniej, szybciej, dlatego, że ty do mnie zadzwoniłeś.
Produktów. Mhm. Czekałem na to. <laughs>
Genialny plan. I ludzie tak robią. Czyli zakładamy kolejną spedycję, dzwonię do tych firm i okazuje się co? No, że on nie chce ze mną rozmawiać. Albo co ja mam mu powiedzieć w ogóle, żeby on go przekonać. Nie, no najważniejsze jest to, żebym zatrudnił handlowca, który będzie to robił. No i tu też jest fuck up. I ta firma, o której ja mówię, to dokładnie zrobiła tak, czyli sprzedajemy na rynku polskim, na tej giełdzie transportowej w większości przypadków, zatrudniamy handlowca, który dociera do polskich klientów i próbuje go przekonać, że sprzedajemy jesteśmy świetną firmą transportową i tak dalej. W ogóle mamy super wyróżnik, jesteśmy najlepsi na rynku, to jest nasz główny wyróżnik i 25 lat doświadczenia. I dokładnie z tym samym wyróżnikiem idziemy na zagranicę. W Polsce jako tako się udaje, no to muszę zatrudnić handlowca, no pierwsze co muszę zrobić, zatrudnić handlowca, który będzie sprzedawał na zagranicę.
Mhm.
No to Magda, mam do Ciebie pytanie. Jakie są najważniejsze cechy handlowca, jak rekrutujesz handlowca, który będzie sprzedawał na zagranicę, nie mamy takiego handlowca, to musisz go zrekrutować.
Mhm.
Jakie są najważniejsze cechy handlowca, który ma sprzedawać na zagranicę?
Mhm. Mhm. Wiesz co, odpowiem trochę jak prawnik.
Ale poważnie.
No poważnie, tylko poważnie, to zależy. Przede wszystkim szukałabym jakichś takich zależności, bo to, że skalujemy się za granicą, to jeszcze bardzo istotne, gdzie konkretnie za granicą. Bo różne rynki, nawet europejskie, różnią się swoimi prawami.
Mhm.
I tak rynek francuski jest bardzo hermetyczny. Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś raczej pracował zdalnie i sprzedawał na rynek francuski z Polski, albo pracował z ludźmi w języku angielskim tam. Czy tak samo Portugalia, Hiszpania, tam angielski raczej się sprawdzi, plus kultura pracy jest inna. Ci ludzie lubią się spotykać, fizycznie robić biznes.
Mhm.
Inaczej to wygląda w przypadku Wielkiej Brytanii, więc w zależności od celów, ale zakładam, że chcemy osiągnąć wzrost sprzedaży jakiś znaczący z tamtych nowych rynków, to przede wszystkim szukałabym jakiegoś analogicznego doświadczenia raz, że w tej branży, czyli w ramach produktów, które ja chcę oferować na tym nowym rynku.
Czyli muszę wiedzieć, co sprzedaję.
Warto by było, tak, żeby nie przekwalifikować kogoś.
Dobra, drugie. Mówię w języku kraju.
Niekoniecznie w języku kraju nawet, wiesz, bo jestem przekonana, że w języku angielskim można obsłużyć i Stany, i Wielką Brytanię, i Irlandię. Ale jeszcze mam doświadczenie jakieś relewantne związane z pracą na tych konkretnych rynkach. Mam już jakieś relacje, to by było fantastycznie, na które mogę się powołać, partnerów potencjalnych, którzy mogą mnie polecić, nawet nie bezpośrednie. Ale w przypadku ABM-u to też super działa takie relacje, więc w tym kierunku bym celowała.
Czyli generalnie szukamy człowieka, który się zna.
Tak, a poza tym oczywiście takich naturalnych rzeczy, których zawsze się szuka, czyli spójności z tym, jak firma moja obecnie działa. Czyli dopasowania do procesów, do kultury, do oczekiwań, do pełnionych obowiązków, bo to też ważne, czy ktoś, jeżeli szukamy sprzedażowca, to czy prospektował wcześniej, czy pracował na takich narzędziach, które są niezbędne, czy jest zapoznany z CRM-em. Fantastycznie, jeżeli pracował dokładnie na tym samym wcześniej. Na jakich pracował wcześniej celach, czy pracował na celach.
No to dobra, to ta lista robi się dosyć długa i wychodzi na to, że to jest skomplikowany proces.
Tak. No tak, to nie jest takie proste.
No dobra, to ja, uwaga, teraz się wspomagam. Kogo najczęściej szukamy jednak firmy te transportowe i ta firma też, kogo poszukiwała na taki rynek? Uwaga, czytam. Młoda, dynamiczna, ambitna osoba, samodzielna, znająca język angielski na poziomie komunikatywnym, umiejętność nawiązywania i utrzymywania relacji z klientami, dobra organizacja pracy, umiejętność pracy pod presją czasu, odporność na stres. Co to ma wspólnego z tym, co powiedziałaś?
Wiesz, to nie wyklucza, że ta osoba ma również te wszystkie cechy, nie? Ale nie stawiałabym chyba jako priorytet tych wszystkich wymienionych kompetencji.
No dobra, więc tak też było w tej firmie, o której mówię. Znaleźli tą młodą, dynamiczną osobę z językiem komunikatywnym, cokolwiek to znaczy. I jak zwykle okazało się, że jednak język komunikatywny to jest taki, że wiecie, jedziecie na wakacje i potraficie zamówić obiad w restauracji, albo jak idzie przewodnik i opowiada o tym, jakie są piękne widoki, jaki tu jest zamek, a jaki tu jest historia tego kraju, no to on wtedy ten rozumie. No i okazało się, że, ale żeby nie było, ten człowiek 3 lata pracował w Wielkiej Brytanii. Poważnie. Tylko że w restauracji. Jest, wiecie, różnica między sprzedażą w restauracji a sprzedażą specjalistycznych produktów i usług transportowych na rynkach zagranicznych, gdzie klienci na przykład pytają, w jakiej temperaturze ma jechać pomidor, a w jakiej sałata, a dlaczego mięso ma być przy minus 21, a nie minus 19.
Ale w CV mógł odhaczyć pewnie łatwość nawiązywania kontaktów, pracę z ludźmi.
Tak, i żeby nie było tak źle, dlaczego ta firma go zatrudniła, bo zanim pojechał do Wielkiej Brytanii, pracował jako spedytor w jakiejś firmie, ale niestety, jak w większości przypadków, ten spedytor kupował i sprzedawał ładunki na giełdzie. A jak ludzie nie wiecie, jeżeli nie rozumiecie, o co chodzi z tą giełdą transportową, to giełda transportowa można porównać coś takiego, że jak ja bym był producentem, albo generalnie bym szukał półproduktów i chciałbym te półprodukty kupować na Amazonie albo na Alibabie, tam w tym, to jest ten portal, marketplace, i wtedy bym powiedział wam, ja jestem producentem i współpracuję z producentami zagranicznymi z Chin Albo z Holandii na przykład, rozumiecie?
Czyli marketplace taki.
Albo w ogóle z USA. Kupuję oczywiście te produkty na Amazonie i na Alibabie i ja je potem sprzedaję i ja mówię, że jestem producentem. To jest mniej więcej to samo. Taki case, nie? Czy giełda transportowa to jest taki Alibaba i Amazon. To nie jest abstrakcja, to po prostu tak wygląda, nie? Czy tam jest dużo pośredników i na koniec gdzieś tam jest ten producent chiński, ale to jest, nie będziecie mieli z nim kontaktu, nie? Ogólnie o to chodzi. No to zatrudniliśmy tego handlowca i Magda, jak myślisz, jak poszło?
No, nie spodziewam się oszałamiającego sukcesu.
Wspaniale poszło, można powiedzieć.
<laughs> Ale postaram się być dyplomatyczna po prostu.
Nie, nie, no, żeby nie było, to ta osoba nie dostała żadnych narzędzi jak w większości firm, czyli mamy laptopa, telefon i dzwoń.
Good luck.
Good luck, nie? No i to biedny, biedny spedytor, biedny handlowiec wziął i dzwonił. No i dobrze, no dzwonił, ale się okazało, wiecie co, że te firmy na nich nie czekają, że to jest kolejna firma transportowa, która dzwoni po raz 200 telefon dzisiaj i po prostu było no trochę spadaj na drzewo. I ten handlowiec próbował. Raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, próbował tak przez 6 miesięcy i po 6 miesiącach się zorientował, że tych wyników są słabe wyniki, nie za bardzo jest tych ładunków dla niego, on na siebie nie zarabia i co zaczął robić? No, na szczęście był trochę inteligentny i stwierdził, że będzie szukał tych ładunków na giełdzie, tej zagranicznej, co prawda nie polskiej, no żeby po prostu zarobić na wynik, zarobić na siebie, czyli zrobić wynik, bo w większości niestety przypadków jest tak, że przedsiębiorcy nie uczą handlowców, co mają robić, w ogóle nie przygotowują tego product market fit, tylko jazda, jedziemy, nie?
Czasami nie uczą, bo sami nie wiedzą.
No to jest inny case. W każdym razie w tej firmie się po prostu nie udało i wyszło na to, że handlowcy są zupełnie niepotrzebni, w ogóle oni nic nie potrafią i generalnie nie ma co sprzedawać na zagranicę. Lepiej się skupić na rynku polskim. Świetne. I niestety, jeżeli chodzi o tą branżę TSL, to jest bardzo częsty case, że jest takie powiedzenie, że w sumie, że nie potrzebuję handlowca. Lepiej zatrudnić tego spedytora, który będzie gonił. To, czym się nauczyła ta firma, zatrudniając kolejnego tam już nie handlowca, tylko tego spedytora, to jest to, że to jest to, co ty powiedziałaś. Szukamy osoby z doświadczeniem, najlepiej z własną bazą kontaktów, tak? Czyli mamy swoich klientów, przyniosę tych klientów do ciebie, żeby móc tylko u ciebie pracować. Oczywiście wtedy ta rekrutacja trwała bardzo długo, już nie było 500 CV, tylko 10 na przykład, tak? I bardziej kosztowne też.
Bardziej kosztowna też na pewno.
No i to jest niestety rzeczywistość takich większości firm, że szukamy łatwego rozwiązania na już na szybko, a potem bardzo szybko chcemy wyjść gdzieś na zagranicę właśnie przez te powody, o których powiedziałaś. Ja się 100% zgadzam z tymi powodami, tak? Czyli chcemy sprzedawać do większego rynku zbytu, bo Polska już się kurczy, no i chcemy sprzedawać drożej. No problem jest z tym drożej jest tak, że może się okazać, tak jak ty powiedziałaś, że to wcale nie będzie drożej, nie? Albo co gorsze. Okazuje się, że rynek docelowy chce kupić taniej. I co wtedy?
Problem.
W sensie straciliśmy pieniądze.
Tak.
No dobra, no to tym słodkim podsumowaniem zakończmy.
Słodko-gorzkim.
Słodko-gorzkim podsumowaniem zakończmy. Wychodzenie na zagranicę wcale nie jest takie proste. Może dotyczyć tego, że źle zrobiliście product market fit i wcale to do was nie pasuje, a może się okazać, że dobieracie złe zasoby też ludzkie i takie osoby, które nie potrafią to zrobić, a oczekujecie od nich cudów. To po prostu tak nie róbmy.